Żeście tak tutaj zakrwawili, że nawet nie jesteśmy w stanie przeczytać tablicy.
Nie. Tak, nigdy nie Nie, ja wszystko jestem w stanie
A to może twoja krew?
To jest GM Hide Assembly, mapka, w którą kiedyś tam graliśmy.
przeczytać tutaj.
Nie wiem, czy Rocky z nami w nią grał.
Nie.
Mhm.
Nie.
Grałem chyba z Maxem i Admirosem dawno temu.
Mhm, mhm.
Tak.
W 2019 myślę.
Mhm, mhm. Mhm.
I stwierdziłem, że fajnie byłoby wrócić do tej gierki, do tej mapki.
Boże, dawno temu, 2019.
No chłopie, 6
Tak, to było
Co jest?
lat!
6 lat temu, Gamoniu.
Co jest?
No!
6 lat!
Dawno temu, w 2025.
No, tak jest,
<laughs>
Boże.
idziemy.
6 lat, chłopie, 6 lat.
O co tu chodzi?
Nie można...
Wyjaśnij, kurczaczku.
Ja mogę chyba jedynie kliknąć. Kliknę raz i musimy poczekać. To jak wam minął, panowie, dzień?
Ile mamy czekać, proszę bardzo?
Nie wiem właśnie, klikam. Klikam.
Idę spać.
Poczekaj.
Co ty chcesz zrobić?
Weź Rocky się ten odwróć na chwilę.
Co?
Okej, nie, dobra. No bo to jest napisane, że two players, to jest na dwóch graczy tylko?
Nie, co ty? Gdzie ty to przeczytałeś?
Two players are recommended.
Gdzie? Gdzie? Ja nic nie
No na
O!
widzę.
samym dole, o.
Ja nic nie widzę.
Klikłem w łóżko, kuźwa, to w łóżko trzeba było
No to...
A, w łóżko trzeba było
kliknąć.
<laughs> Aha.
kliknąć.
A concept developed by Xephircraft.
Kseprykraft.
O.
O, hej.
Ksephircraft. O, hej, panowie.
O, ja pamiętam tą mapkę.
O, jakie duchy.
I tu jest, patrzcie, tak wygląda duch. I tak wygląda duch. A wiecie, co ostatnio znalazłem na AliExpressie?
Jezu, jesteśmy wolni.
Hmm.
Wiecie, co ostatnio znalazłem na AliExpressie? I chyba sobie to kupię.
Co? Co?
Co?
Jak to się nazywało? Nie EMF-kę, tylko... O Jezu. No to radyjko. Jak się nazywało to radyjko?
A, zabiera mi flashlight. What?
No, mi też.
Jak się nazywało radyjko?
Radyjko?
No.
Radio.
GM Hide Assembly.
Radio.
Radio, chodzi ci o Spirit Boxa?
Spirit Box! No.
O.
Tak.
Ej, o, czemu jest muzyka z FNAFa?
<coughs> Bo to jest...
O co tu chodzi?
Energia spadła.
Potrzebujemy akulumatora. Halo?
Hello!
Hej.
O, otwiera się! I nie mam latarki.
Idziemy. Ja też, tylko pod F.
Ja nie mam latarki.
Ja nawet podew nie mam.
Ja też nie mam potew.
A te F uruchomiłem przed zabraniem wszystkiego.
Ty chamie. Musimy wziąć maszynkę tutaj z tym, z wykrywaczem.
Ja sobie biorę latarkę. Zabiera mi latarkę!
Gdzie jest ta maszynka?
Nie wiem, ja tu wszędzie klikałem E i nic.
A jest tu! Patrz!
Zabiera mi latarkę!
No mi też zabiera, niestety bez
Ała!
Ej!
latarki będziemy grać.
Bo to jest latarką.
A ja mam.
No.
Dobra, i schodzę tam. Odsuń się.
Czekaj, posłuchajmy go najpierw.
Nagrywam cię, Rocky, na tym urządzeniu.
Bardzo dobrze.
Czekaj, przybliżenie. O właśnie, to ujęcie, to ujęcie, to
<laughs>
<laughs>
No.
ujęcie.
Dobra, chrzanić go, i tak go nie słuchamy.
Dobra, chrzanić go, idziemy.
To...
Chłopie, już 8 minut nagrywam, a tu się nic nie wydarzyło.
No chłopie, na shorta, idealnie.
Ty, a to w tym urządzeniu jest kamerka jeszcze.
Na twojego shorta w gaciach.
Tak, w tym urządzeniu jest kamerka. Czekaj, ja muszę to jakoś inaczej wziąć,
O.
Wziąć?
żebym widział ducha na kamerce.
Pokaż, jak to wygląda. A, ja to też widzę.
No my też widzimy, tak.
Tylko kurde, ja to trzymam tak jakoś pionowo cały czas i gówno widzę na tej kamerce, szczerze.
No trudno, no co zrobisz?
Use the keys you find to unlock the rooms.
Gdzie są keys?
Okej. Szukaj kisów.
Keys randomowo się respią.
Tu nie możemy wejść.
Aha, to no.
Ła!
<laughs> No będziesz tak popychał nas tym
Sorry. Tak.
Tu zamknięte.
gównem.
Tu zamknięte.
Sprawdźcie tu. A tu? Tu jest
O!
Otwarte.
otwarte.
Kuchnia.
O!
Kuchnia, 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 let's go.
Uuu, ta muzyka mi się nie podoba, panowie.
O! Słyszałem, jak coś upada.
Mruga, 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 wycofajmy się, wycofajmy się, wycofajmy się, wycofajmy się,
A co?
Jest na czwórce.
wycofajmy się.
A co, to może nas zabić?
Tak. Tak, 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 Max, wracaj, wracaj!
Coś słyszę tam. A nie, to jest to.
Też.
Co?
No wracaj!
Ile to już? To jest na czwórce już. Na
Już tu nic nie ma.
Tu mi wyłazi.
trójce.
Tu nic nie ma.
Ty, widzę coś.
Na dwójce.
Gdzie wy jesteście?
Na końcu korytarza tam coś jest, Rocky.
Wróciliśmy. Prawie na spawna.
Ta.
O nie.
To na końcu korytarza coś jest. Chodź, popatrz na monitorek. Widzisz? Takie czerwone.
Jezu, jak tym się...
No właśnie. Cześć, Max.
Nie, nic nie ma.
Co? Pokaż mi to, ja to.
Najgorsze jest to, że ja mam ciągle odpaloną latarkę i po prostu te światełka mi mniej się świecą.
Coś widziałem czerwonego. Zagłusza.
No, zagłusz, zagłusz. Chucken, to te świece tu.
O. No.
Czerwone.
No.
Okej, dobra. No coś tam, bo było w tutorialu, że jak mryga, to musimy się wycofać.
No a ta kamera jest... Ne?
Mrygę.
O, <laughs> kliknijcie w te świeczki może.
Nie, nie działa.
Nie działa nic.
Okej.
Nie? A może one gdzieś mają nas doprowadzić?
I don't know.
Może na półkach będą gdzieś te klucze?
O, klucz!
A
You have a key?
I tym kluczem otwieram randomowe zamknięte drzwi.
widzisz?
Okej.
Randomowe zamknięte drzwi, okej.
Jest.
Pip. Pip, pip. Ła!
A, czy już tu nic?
Ła! Ała!
A!
No, odsuńcie się.
Co robisz?
A co?
A, bo to jest... Masz golden key.
A, tu już nic nie ma.
Uuu.
Tak, to jest zwykły klucz.
Golden key.
Gardenu key!
Gardynki.
Golden key.
Kiju.
Tu było chyba przejście, nie.
Prawo. I na lewo.
Chuckinson.
Na lewo.
I na prawo? Czy prosto?
Mogę poskakać po twoim kluczu?
Prosto.
Nie, weź, kuźwa, bo jeszcze go gdzieś zgubię i co będzie? Przestań.
Trzeba
Tu nic nie ma też.
Tak.
było w lewo.
Prosto?
Boże Chryste, panie.
A!
Co to za dźwięk?
Dobra, idę.
O.
To bez tego idziemy?
Czemu zostawiłeś Rocky tam?
Czy
No.
Ja mam to wziąć?
ja tego nie brałem?
No nie, no ja to zostawiłem i myślałem, że ktoś wziął.
<laughs> Nie, <laughs> ja tego nie brałem i nie chcę.
Chodź, Max.
O, tu są drzwi.
Okej. Okay.
Zamknięte?
Tak.
Gdzie?
Tu.
Idę, idę.
O.
Dobra.
Ale gdzie wsadziłeś niby tego klucza?
Ale fajne.
W dziurkę.
Twojej dupy.
Ej, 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 ej!
Co? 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 Co?
O, o. Dwa, dobra, było cztery przez chwilę. Cztery. Pięć.
Co? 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 Wycofajmy.
O shit.
O, o.
Energia padła całkowicie. Upstairs has been unlocked in cloakroom.
Upstairs.
Aaaa! Co?
<laughs>
Ale
Aha!
Znowu coś!
Ej, wróciłem na spawna i czemu mam klucz na spawnie?
ja żyję.
Bo klucze się respią na spawnie. Weź tam kliknij energię na któryś z komputerków.
A czemu masz ten? Czemu na ekraniku nic nie masz?
No bo energia całkowicie padła.
Czekaj, ja tu...
Fuck off. Fuck off. O, fuck off. O, tak, przed nami jest.
Jest tu coś! Jest tu coś! Widzisz to?
A jest na szóstce.
Oj. Oj.
O.
Stało tutaj.
Ej, co ja mam tu zrobić? Gdzie mam kliknąć?
Nie wiem, kliknij cokolwiek, klikaj cokolwiek.
Okej.
Dobra, nie, dobra, czekaj, idź.
Wróciło czy nie?
No ale coś tu jest cały czas!
Nic tu nie ma, goła!
Tak, nie ma nic!
Chłopaki...
Oj, oj.
Jest.
<laughs>
Co?
Co? Bo te...
O, dobra, włączyłeś chyba.
Jest.
Nie, jest 3, 4, 2, 3. Co to się dzieje na spawnie?
To są właśnie te odczyty, myślę.
A, to są odczyty. Dobra, ja widzę tę żarówkę, poziom i widzę waszą kamerkę z tego.
Mhm.
W 60
To mów,
O!
klatkach.
no to możesz zostać w sumie tam na spawnie.
Ej, zaraz. <coughs> Już tu były te drzwi. Bo tu na prawo był korytarz.
Ale ich nie ma chyba.
Zmienił się korytarz teraz? No bo to było, nie?
Ale...
No, tak jakby?
Nie wiem.
A, pa, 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 pa.
<laughs>
<laughs> Pa, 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 pa.
Chłopaki, tu na spawnie jak się wychodzi, od razu pojawia się czaszka i jakieś resztki ciała.
A to po tobie zostało.
A, o, okej.
Ej, no nie tędy, Chucken. No nie tędy. Tutaj,
Nie
Dobra, to ja
czekaj.
tędy?
pójdę do was może z tym kluczem, tylko że ja nie będę widział, czy jest potwór.
Tu było okno.
Max, Max, cofka, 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 cofka!
Co?
A!
Kurna!
Czemu ja też to dostaję?
Max, żyjesz?
A, to ja zginąłem. To ja zginąłem.
A, to twoje zwłoki, dobra.
Okej.
O, widzę! Widzę ekranik!
To... Widzisz coś na tym ekranie?
Nie!
Max, chodź tu. Tu, z drugiej strony jest więcej.
Gdzie? Pokaż.
Co? Co tu łazi?
Tu masz tyle ekranów.
No ale to nie rusza się. A Chucken... A, bo kamerę odłożył.
No.
Nie, mam ją cały czas. Co jest przede mną?
Masz na czwórce teraz, na trójce.
Dobra, idę tam.
Jeszcze raz wezmę. A, i klucz się pojawił chyba kolejny.
Dobra, jolo, jolo, jolo.
Kurwa, ja tu nic nie widzę, ja pierniczę.
Jolo, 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 jolo.
Potrzebujemy latarek. A ty masz latarkę, chamie, ty.
Przy którymś odblokowanych drzwiach mamy chyba odblokowane latarki.
Ej, mapa się zmieniła!
No tak, nam też się zmieniła mapa.
Czerwone, czerwone, czerwone światło.
Red light.
Ej, najgorsze jest to, że może nas zaatakować.
Green light. Oj. Wiem. Green light, red light. Na, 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 na. Chodź w prawo. Bo to były drzwiczki.
No, dobrze. O te pierwsze.
Tu zobacz te drzwiczki.
Jest przy mnie.
Na, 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 na. Na, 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 na,
Dzień dobry.
He?
na, na, na. Nic nie widzę.
Ja nie wiem, co zrobić, bo cały czas mam te odczyty dosłownie na czerwonym.
Uuu. Upstairs? Aha.
No nie.
20 drzwi trzeba mieć odblokowanych, żeby pójść na górę.
Ja nie mogę, ja nic nie widzę, nie mam latarki nawet.
A!
Aaaa! Kto zginął?
To Chucken padł.
I'm dead. Mam klucz.
A. O co to jest? Ej.
E?
Gdzie my kuwa jesteśmy?
Energia padła. Energia chyba padła.
Co jest kuwa?
Map indicator displays a map in Ghost Lab. Zobacz, Chucken, czy będzie mapa jakaś.
O, jest, jest, faktycznie.
Się kuwa... Tu się zmienia mapa, what the fuck? What is this?
Ja nie rozumiem zupełnie.
O, klucyk.
Jest dużo kluczy.
O, klucz, no to dawaj, cokolwiek otwórz, bo musimy 20 drzwi przynajmniej otworzyć.
Jak gówno widzę! Dajcie mi latarkę!
Też. O, dwa klucze!
Mogę mieć latarkę. O.
A na spawnie nie mogłeś odpalić?
O!
O.
No ale kuwa, co się ruszy, to mi zabiera tą latarkę, nie?
<laughs>
A podewką mi nie działa. A co to jest?
Odblokuję jakieś drzwi tutaj przy spawnie.
No dobra, my tak samo zrobiliśmy na prawo. Poszliśmy.
O, to otwarte jest.
Otworzyłem. Ale jest ciemno w ciul.
Nie, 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 nie.
Ciul w ciemno.
O!
Ładnie gram.
Cześć panowie!
Co, gdzie? O, hej.
Siema. Coś otworzyłeś?
Hej. Jakieś drzwi.
Gdzie jest to urządzonko, kuźwa?
No właśnie, teraz bez urządzonka.
W bibliotece, bo zginąłem.
La biblioteka?
La biblioteka.
La biblioteka.
Mhm.
No, to już kółko robimy.
Tak, ale tu jeszcze coś jest.
Możemy się po nie wrócić, jak chcecie.
No, siema.
Tutaj coś jest, o.
A, tu przez deski. Jezu, to ty, Boże.
Cześć.
Tutaj coś jest, nic nie widzę.
<laughs>
Ja nic nie widzę. La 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 la.
Idę po to urządzonko do laboratorium, do biblioteki.
Znowu nie masz tej latareczki?
La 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 la. Do mnie
No bo zginąłem.
O nie mówię.
Upuściłem.
Maxie, bo zrespił sobie.
No ja nie. No nie, no ja zrespiłem, ale... Znaczy jak stanę w miejscu, to...
A! Aż włączyłem kurna Q.
Aha.
Jak stanę w miejscu, to ją mam, ale jak już się tylko ruszę, to już jej nie ma. Kto zginął?
No ja zginąłem, ale zauważyłem, że jak się ginie, to... Znaczy, jak jest duch, to się robi taki ekran zblurowany trochę.
Blury. Mhm.
Są dwa klucze na respie. Czemu ty, Chucken, jak się
To zrzuć je na dół.
Co znaczy na dół?
Po prostu ze schodów.
Schodami.
No to jest problem, bo mi teraz się drzwi zamknęły na spawnie.
What?
What?
No.
Jak?
Nie możesz wyjść?
Nie mogę.
Jak?
Jak to?
Normalnie.
Gdzie jest to urządzonko?
Jezu, jak ja tu gówno widzę, nie?
I szukam urządzenka tutaj w tym.
Nic nie widzę!
To jak nie widać, to w ogóle to sensu nie ma.
Nic! Zero, kuźwa!
A jest mapa. A, jest narysowane, gdzie już byliśmy na tej mapie.
Czekaj, jest jeszcze jakaś latarka, którą mogę użyć?
Na mapie?
Poza tą kuźwa, czekaj, F1.
I must find this entrance key. Where is it?
Możesz Toolguna chyba sobie zrespić. No, słyszę to urządzenie, ale biblioteka
Entrance key.
Nie.
zablokowała całkowicie to urządzenie.
Wszystko, co wezmę do ręki, to ta mapa usuwa, jak tylko to sobie zrespię.
Okej.
Nie, zabezpieczyliście cwaniaki. Mam urządzenie.
No.
Mam światło.
Super, super.
Wow, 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 dobra, spierdzielam stąd, spierdzielam z tej biblioteki.
Jest 15. Czy ja widzę lokację was na mapie?
La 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 la.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
La la la. Oj, oj.
A!
A, to ja! To ja?
Max, ale rzuciłem ci to
Nie, to Chucken.
To ja?
urządzonko tam.
Gdzie?
Masz światło.
Gdzie kuźwa?
No przed tobą leżało!
Chodź, Chucken.
Chłopie, ja mam czarny ekran, nic nie widzę!
Jak nic nie widzisz?
No nie ma latarki!
No nic, kuźwa, nie mam latarki, nic nie widzę! I nie widzę tego urządzonka.
Kurna no. Czy znowu energia padła?
No
Ja pierdzielę, no nic, zero. Czarny obraz.
Ta. Już uruchamiam.
No.
Chyba.
No.
właśnie nie da się uruchomić i mamy zamknięte drzwi.
O.
O, teraz się otwierają.
O! Otwiera się.
A widzisz mapę, Chucken? Tutaj?
Widzę, oświetlasz mi ją.
Matko bosko jedyno, no czemu tu tak nic nie widać?
Ja nie wiem, gdzie tu co i jak.
Czekaj, jakbym zrobił sobie... Jak wezmę sobie...
No to bierzmy kluczyk, Chucken.
No.
Jak wezmę sobie działo fizyczne, no też mi go usunie, nic.
No kurna, uruchom się, głupi komputer.
Pa, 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 pa.
O, jest światło, chyba wraca.
Nie ma, kuźwa.
Nie ma. What the fuck?
A!
Nic nie widzę.
<laughs> Absolutely bez sens.
Wait.
<laughs> No su.
I have an idea.
No.
Czyli chodzi tu tylko o to, żeby ciągle otwierać sobie 20 różnych drzwi i wtedy się otworzą drzwi na górę, gdzie będzie entrance key i wyjdziemy stąd. Aha. What?
Co to było? Co to było?
Wiem, ale to pół mnie na start prawie. Why?
Czy ty, Chucken, zrespiłeś tutaj ten?
Tak, próbuję to <laughs> podnieść jakoś.
No nie podniesiesz, bo nie można mieć toolguna, ani kuwa physic guna tutaj.
O!
O.
O, wróciła energia, w końcu.
Super!
Klucz.
Ja kolejny klucz mam.
Super! Tylko co, tutaj schodzę, ale zobacz!
Te.
Zobacz! No zobacz, kuwa! Złażę schodami!
Schodzisz, ale idź dalej, idź dalej i masz światło już.
O, dobra, teraz widzę.
<laughs>
Okej.
Gdzie ja ten klucz rzuciłem?
Nie wiem, ja tu mam jeden.
Gdzie jest to urządzenie, ja się pytam?
Gdzieś tutaj upadłem.
Tutaj gdzieś.
O, jest.
No.
Ten duch jest parszywy.
On tu łazi. O fuck.
Nie mam zamiaru ginąć znowu.
Co to za obraz?
Widzisz coś?
Nie.
Na tym monitorku?
Nie, bo ten monitorek jest ustawiony kurwa prawie że na ziemię.
Kto to otwiera i zamyka mi?
Oj.
Nie wiem.
Oj. No gnojek tu łazi cały czas.
Czy ja z duchem chodzę?
A! <laughs>
Co jest?
Czemu mi tak wyłącza ekran i włącza? O co chodzi?
Gdzie ja jestem? Gdzie ja kurwa jestem?
Nie wiem.
E?
O! O, mogę mieć latarkę, dlaczego?
O, latarka jest! W końcu jest, co się dzieje?
O, działa! Pod F! Co się dzieje?
Ale gdzie ja jestem w jakiejś kurwa piwnicy, co?
O, cześć. Coś mnie wzięło, przeteleportowało. Cześć, Rocky.
No ja, mnie też!
Siema.
Ja nie wiem, gdzie jestem!
Drzwi się otwierają.
Hej, pod shiftem da się sprintować, tylko ten sprint nie działa. Jest animacja.
Go do tego.
Respawn?
Respawn me in the lab. Aha, okej.
Czyli co, mamy wrócić się?
Nie, ale mamy latarki, więc myślę, że to już nam się na nic nie przyda.
A!
O, cześć, Max! Jak z nieba mi spadłeś!
What the O co tu chodzi, kuźwa mać?
Ja nie kminię nic tu.
Ale mamy latarki na szczęście w końcu.
No dobra, ale po co my tu idziemy, jak to jest labirynt, który już przeszliśmy? Według mapy nic tu już więcej jakby nie ma.
Serio? Dobra, no to chodźmy stąd.
Skąd ty masz, a ty masz mapę jakąś?
Nie...
No mapa jest na spawnie.
Mapa jest na spawnie.
A.
Na tak...
O! <clears throat> Mam klucz!
Ale czemu dostajemy klucze za ginięcie?
Może o to tu chodzi.
Nie wiem.
Ja idę na spawna. Jeszcze raz przestudiować mapkę.
<laughs> Aha. Ja sobie
O.
Ale...
sprawdzę tu. O, tu jest
Na Ghost
A i klucz jest na schodach.
otwarte.
Detektorze coś widzę dziwnego cały czas.
Czemu są zamknięte drzwi znowu?
Tu zamknięte, tu otwarte. Hello there.
Chucken, da się to otworzyć, czy nie?
Mam klucyk.
Właśnie.
Mam klucyk.
Ja też idę sobie coś otworzyć.
Mam golden key.
Mogę usunąć tą bramę?
Golden key. O, co to jest?
Jak chcesz!
Co to jest? Flashlight. No need to ghost detector light.
O.
Aha. Odblokowałem flashlight, mimo że już go odblokowaliśmy.
Kurde, wszystko tutaj szaleje na spawnie.
Aha, koło mnie potwór.
To po co ja odblokowałem flashlight, jak już mieliśmy flashlight?
What the fuck is happening there?
A! U! A!
E? Koło mnie potwór.
O!
O, i straciłem flashlighta nawet.
O matko bosko jedyno duchy!
O, tego.
O hej!
Co jest?
Miałem z blue.
Patrz!
Oj, będzie potwór, bo mam blur.
Zwłokeły tu są.
Mam blura, max.
Masz blura? Uwaga, bo będę kichał.
Kichnij idealnie na jumpscare'a.
Icha!
Zdrówko.
Dziękuję.
Zdrowie.
Gościa na głośniku powaliło.
Da, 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 da.
Da, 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 da.
Tu coś będzie?
Mogę?
Da, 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 da.
Cały czas, o, 3 klucze są na spawnie już.
Tu klucza mi brakuje. O, potwór.
Ja czekam, aż mi się brama otworzy.
I kurwa, wróciłem. Wróciłem się. What the fuck?
Czyli wystarczy killa w konsoli pisać.
No i dostajesz <laughs> darmowe klucze.
No i to jest nasz cel.
Keydrop.
A jest pokazane, które drzwi otworzyłem.
<laughs> A nie!
O, to ty padłeś.
O, cześć, Max.
Padłem! Jak otworzyłeś drzwi?
Też chcę.
Nie, nie mogę ich otworzyć. Czekam, aż się otworzą. Ewentualnie czekaj.
O, trzy klucze mamy! O kurwa!
Czekaj.
No.
Nie ruszaj mną.
No.
Nie ruszaj mną.
No, już nie ma drzwi.
Ej, let's go, kuźwa. Aha. Aha.
Nie możemy przejść.
Czy blokada została?
<laughs>
Wow!
No, nie ma drzwi.
<laughs>
<laughs>
Kurna. Rocky, ty jesteś poza tym?
No ja chcę iść do was. Ja już idę tymi schodami do góry.
Tak, on jest poza tym.
To czekaj.
No jestem, siema.
O, jest mapka.
O, cześć.
Ale nie mogę wziąć kluczy.
Czekaj.
Jak się otwiera te drzwi?
Goto. Rocky Dog. Cześć, Rocky.
Siema.
Ej, oszustwo!
Wyszedłem. <laughs> Chodź. Wpisz w konsoli GM podkreślenie go to Chucken.
Ej! No ale jak klucze?
No właśnie.
Klucze!
No nie weźmie się.
Klucze!
Czemu ta brama jest zamknięta w ogóle?
To jest jakiś guzik.
Nie kminie tego.
Tu jest guzik. Ja go...
To jest guzik odnośnie respienia na nowo tego. Go detektora.
A ten akumulator z tyłu, czy coś?
Aha.
No właśnie.
Akumulator z tyłu ma na czerwono się teraz pali.
No to daj, żeby na zielono, nie wiem.
No klikam na niego E i nic się nie dzieje. Klikam tu, tutaj kliknę, tu się nic nie dzieje. Tutaj nie. O Jezu. Wypierdzielać mi z tym. Wypierdzielać mi z tym.
<laughs> Jak to rzucił?
Tu klikam, tu klikam. Tu klikam, nie ma prądu.
Chcesz tam wejść do środka?
Tu klikam, nie ma prądu. No to nie działa.
Masz odpowiedź.
To chodź, Max, z nami. Idziemy na podróż. Może znajdziemy inne klucze.
No ale jak się otwiera drzwi?
No ale wszystkie klucze dostajemy na spawnie.
Nie wiem, chodź, tepnij się do nas, kurde, a nie... O, co to było?
Goto.
Goto, GM podkreślenie Goto Chucken.
Goto. Uckę.
Cześć.
I nagle jumpscare.
Hej.
I wracasz do siebie.
Nie, no jak mnie weźmie znowu na spawna, to ja się tepam do was.
<laughs> Pa, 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 pa.
O, moja lampa.
Nie. Pa, ta, pa, ta, pa, pa.
A i co my zrobimy teraz bez
Moja lampa.
Pa, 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 pa.
kluczy?
My musimy szukać.
Możemy przeszukiwać teren, bo można znaleźć inne klucze gdzieś, myślę.
Ale tu nic nie ma. Ale tu już nic nie ma. Tu już ja wszystko, bo
A skąd wiesz? A!
wszystko przejrzałem.
Jezus Maria, kurna, zesram się w tej grze zaraz.
No ja już mam coraz większą odporność. Jest ciągle jeden ten sam.
Byłeś na samej górze?
Ej, w ogóle drzwi się otworzyły.
Nie da się. Chucken właśnie...
Da się, wszedłem na górę, oj, oj.
Chłopaki, drzwi się... Chłopaki, drzwi się otworzyły. Rzucam klucze na dół.
O, to rzucaj.
O.
Ui.
Czekaj, czekaj, czy ty poszedłeś tymi schodkami? Było, że...
Tak, schodkami i było otwarte.
Czy wy też macie coś takiego, że nagle tracicie wizję?
Mruganie? Tak.
Tak, tak, tak przez chwilę.
Okej.
Co to ja włączyłem, what?
Pa, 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 pa.
Gdzieś ty polas, kurczak.
Pa, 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 pa.
Do góry.
No a jak ja klikałem w te drzwi, była informacja, że muszę otworzyć 20 innych drzwi.
No i może już mamy otwarte.
To się pootwierały. Patrz, znalazłem jakiś korytarz.
No i nie ma szans.
Ojeju.
No i tu, z tego co rozumiem, mamy znaleźć
Ojoj, ojoj.
Co jest?
entrance key.
Co jest?
Ojoj, czemu to jesteśmy teraz tacy wolni?
Nie wiem.
Co się dzieje się?
Słyszysz to, Roki?
Słyszę. Musimy znaleźć entrance key i wtedy otworzymy
Co się dzieje się? Co jest?
Nie wiem.
wyjście z mapy.
Roki, to jest za nami.
Co jest?
I don't know, I don't know, I don't know, I don't know.
Co się dzieje?
Find the mansion key and escape the mansion.
Okej.
What?
Tutaj coś jest do góry.
Gdzie wy jest?
Idę do góry. Nie wiem, poszliśmy gdzieś do góry.
Jesteś?
Tymi schodkami, co były tak zablokowane
Aha.
Ty!
wcześniej, Max.
Okej.
Znalazłem klucz.
No to mansion key, no to uciekamy stąd.
Biorę go. Mam, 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 mam.
Run!
Trzeba znaleźć teraz te główne wyjście, że...
Tylko że drzwi będą na dole. Na dole.
Oby mnie teraz kuźwa nie zarąbało, nie?
Gdzie jest główne wyjście? Gdzie wy jesteście? O, jestem przy Mansion, Exit Mansion.
Oj. Nie podoba mi się ten dźwięk.
Jestem przy Exit Mansion.
Oj, nie podoba mi się ten dźwięk.
A!
Co, Max?
What the fuck?
Żyjesz?
Ej, what? Jestem w tej bibliotece!
Roki, gdzie jest wyjście?
Jestem w tej bibliotece!
No na dole w tym salonie takim, wiesz.
Ale kurde, z tego labiryntu ja się chyba zgubiłem. O dobra, mam, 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 mam,
Tepnęło mnie do tego.
O, chodź, chodź, chodź.
Czekajcie!
mam, mam, mam.
Nie, czekajcie na mnie! Czekajcie na mnie!
O, kurna.
Czekajcie na mnie!
A!
Aaaa!
No i ja padłem.
Poczekam na ciebie, Roki.
O Jezu, jest! Co to jest? O matko, bo a!
Wszystko się tu otwiera i zamyka!
What?
Aaaa! Jestem w domu, jestem w jakimś...
Czemu jestem ultra wolny?
Come on, come on.
Jestem... Tepło mnie do jakiegoś mieszkania, nic...
Czekam na was, czekam na was.
Ja jestem w mieszkaniu jakimś, nie mogę się ruszyć!
Gdzie
A jestem ultra
Śpię...
jest ten
wolny.
Śpię w łóżku!
mansion exit? Mam!
Ja śpię w łóżku!
Chyba coś jest przede mną.
Co to jest za potwór?
Ja
Czemu on
I don't
śpię w łóżku.
się tak tepa?
know, co się dzieje z tą mapą tego, ja już nie wiem, nie mogę się ruszyć.
Ja mam sleep paralysis!
Czemu ja chodzę wolniej, chodzę ten, szybciej?
W kuchni jestem, gdzie jest wyjście?
Ja mam sleep paralysis!
Poczekam na was w kuchni.
No Chucken Mansion Exit, masz czy nie?
Mam klucz!
No to jestem dywan duży, no.
O, co to? Co to? Co to było?
O no! O no!
No wy, no Chucken, nie jesteś Mansion Exit!
Ale gdzie jest ten mansion exit, kurna?
Jak ci to powiedzieć? No niedaleko.
A, czekamy.
Tu.
Co to? Co to? Co to? Co to? What the fuck? Is this fucking shit?
Chucken, duże pomieszczenie z dywanem takie, no nie wiem, jak ci to powiedzieć.
No jestem.
No to nie ma cię! Nie, tu, w prawo, o tu, tu, tu.
Musimy na maksa poczekać, Roki.
O!
Coś tu lata, coś tu lata, kuźwa, z jakąś latarką.
No ale to Max nie wiem czy.
Ja mam jakiś, nie wiem, cutscene czy coś, ja śpię w łóżku i mam sleep paralysis!
Poczekajmy sobie. Chodź, chodź. Usiądziemy sobie, poczekamy na spokojnie.
Ta, no.
No! No!
O!
Gdzie ty jesteś, Max?
Ja mam jakąś cutscenkę teraz, że leżę w łóżku!
Co?
No! I się dzieją różne rzeczy, kurwa, tutaj.
Jakie to jest dziwne.
Patrzy obraz na mnie, nie! Nie patrzę się na to, nie patrzę się na to.
Tam coś lata w ogóle w tamtym pomieszczeniu.
Tak, też minąłem się z czymś latającym.
No ja w to wpadłem, nie? Czy ja w ogóle się odrodzę?
No tak.
Czy to mnie może już zabić? Halo?
A ścięła się taka scenka, czy co?
No nie wiem, no znaczy nie, no jest. Światło mi się pali czerwone, leżę w łóżku, mam jakieś dźwięki cały czas.
A, czyli nic.
Ja coś słyszę, co?
Czyli będziesz tak.
Oh God!
What?
Dzień dobry!
Coś tu słyszę.
Dzień dobry! O! Dobra, zaatakuj mnie, dawaj. O, hello.
Posuń się. Też chcę usiąść na tej lampie.
<laughs> Zamiast na kanapie, to na lampie.
Co to za cutscena? Ja pierniczę. Dobrze zrobiona jest.
Żyjesz?
Tu ciągle coś lata, absolutnie nie rozumiem tego.
Nie!
Ile ty masz tą cutscenkę? No już 2 minuty,
No ile
Długo!
what?
musimy czekać?
My czekamy przy wyjściu.
Długo w cholerę! O!
Czekamy przy wyjściu, siedzimy w kącie, żeby nas ten potwór nie dotknął, nie?
O! O! O, dobra. Jestem. Jestem. A!
O! Na spawna mnie tepło.
To ja tu czekam, dalej czekam, chociaż no słyszę mocno.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Gdzie był ten?
Klucze, flaki wszędzie.
Gdzie było wyjście?
O, nie mogę, nie mogę, nie mogę się ruszyć, nie mogę się
Tu, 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 Max. Dobrze, dobrze, dobrze.
Jestem, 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 jestem.
ruszyć.
A tu potwór lata.
Nie mogę się ruszyć!
O!
Tylko w to Max nie wejdź, bo cię tepnie.
No wiem, no tepło mnie do łóżka, kuźwa.
Oh, fucking, fucking fuck.
A! Rocky, zrób mi miejsce na tej lampie!
Brawo. Aha.
<laughs> Rocky, kuźwa, zrób mi miejsce na tej lampie!
Nie! Tu lata koło nas gdzieś.
<laughs>
Gdzie jesteście? Tu, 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 cześć, cześć, bierzemy to,
No dawaj, otwieraj, otwieraj, otwieraj.
Otwieraj!
otwieramy szybko, kurwa!
Otwieraj!
Otwieraj ten mansion!
Otwieraj! O, jak długo!
Ile? Czemu?
A, a!
<laughs> Aha!
Szybciej!
No co?
Szybciej się to.
Ktoś nie naoliwił drzwi.
Squeeze!
Squeak.
No nie no, jak coś nas jeszcze złapie.
Jeszcze trochę!
Tylko że jeszcze brakuje tego, żeby nas tepło, nie?
Czekaj, ty jesteś chudy, dawaj, szybciej, szybciej się przedostaniesz tu.
Na spawn. No próbuję się przecisnąć, nie mogę!
Otwierajcie to!
Jest!
No nareszcie.
To uciekamy stąd.
Run!
Idziemy stąd, idziemy stąd, kurwa. O, koniec mapy tu jest.
To gdzie? Przepaść?
O,
O!
O.
o!
O!
O.
Wow, Ug, didn't expect you beat it.
A co?
Congratulations.
A tu możemy chodzić całe... Pff, o jakie! <laughs> O mój Boże!
What made this map possible?
No, domek.
Ale zobacz, co się dzieje na zewnątrz.
Aha.
You have now defeated the scariest map.
You have now defeated the scariest map on the Garry's Mod.
Ej, żałujcie, <laughs> żałujcie, że nie mieliście tej cutscenki z łóżkiem, bo
Co to jest?
Ja ją pamiętam, że leżysz w łóżku, widzisz różne rzeczy wokół siebie i nagle ten potwór wychodzi ci z telewizora, nie?
ona była creepy. Jest. Jest, jest. Ze ściany w sumie, tak.
Idę dotknąć trawy.
A.
Boże, jak ten domek wygląda od zewnątrz, ten mansion.
Można wyjść?
No?
Tak, można stąd wyjść.
O, jej! Dobra, nara.
Minecraftowy domek.
A, nie mogę stąd wyskoczyć.
Jesus.
Ja, to czekaj, to chodźcie, chodźcie na chwilę.
Co, gdzie?
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
I ten dach.
Chodźcie, chodźcie.
O.
A.
What? Nawet się kuba zabić nie można!
Co?
A!
Chodź, bijemy się na pięści, chodź!
Nie!
Kuźwa ty. Chodź tu.
Nie!
Chodź tu.
Nie!
Chodź tu, kuźwa.
<laughs> Ała! Ała! No why?
Chodź tu, kuźwa, dawaj, bij się ze mną!
Ała!
A!
Bij go, Rocky! Bij go, Rocky, bo on chce mnie zbić.
Kurwa.
No!
Chodź tu, kuźwa. A!
Jest! <laughs> Jak poleciał!
Dobrze! Dobrze.
Dobrze,
Ej, nie.
Ej, nie, wiecie, gdzie mnie zrespiło?
idealnie. Gdzie? No w mansion tamtym.
Tak, w mansion.
Idealnie.
Teraz ty tam idziesz.
Asebi.
Ała!
Kurde, już byłem blisko.
Podbródkowym, dobrze.
Cześć, Rocky.
O, siema.
A tylko ja tu zostaję, bo nawet nie mogę.
A nie mogę nic wziąć, ale głupie.
Możesz tym się przejechać, jak chcesz.
<laughs> Jaka durna mapa.